Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki spacer po moim sadzie owocowym. Zapraszam do subskrypcji kanału, a jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak i co się zmieniło u mnie w ogrodzie, a dokładnie w sadzie. Jest tu kilkanaście różnych krzewów, drzew owocowych. Jak widzicie, na pierwszy rzut pokazuję Wam moje, niech sobie przypomnę nazwę, ale skleroza, jeżyny, o właśnie, dobra, pamiętam już. To jest jeżyna bezkolcowa. Ona jest akurat bardzo fajna, nie ma kolców. Pozostałe u mnie to są jeżyny takie zwykłe już kolcowe, ale liczę na to, że ta bezkolcowa tak się rozrośnie mocno, że zagłuszy tamte i pomalutku tamtych kolcowych będę się pozbywać. Teraz to wygląda nieciekawie, wyściółkowane wszystko kartonami, przyłożone cegłami, wiem, wygląda dość brzydko, ale poczekajcie chwilę, za niedługo będę mieć zrębki, wszystko wyściółkujemy. Po co daję karton? Po to, aby zagłuszyć trawę, aby te zrębki mogły sobie na spokojnie długo, długo być jako ściółka. Zobaczymy, czy to się powiedzie. Myślę, że tak. Tutaj, jak widzicie, mniejsze krzewy owocowe. Tam była jakiś agrest, tutaj są borówki amerykańskie. Mam kilkanaście różnych odmian borówek amerykańskich. Tutaj sobie rosną w takiej mini skrzynce, ale wszystkie pozostałe, to jest jagoda kamczacka. Tutaj jest agrest. I tutaj kolejne agresty i tak dalej. Troszkę to na razie no wygląda jak wygląda, tak jak już wspominałam, ale ładnie wszystko będzie wyściółkowane. Tutaj mam winogrona. Winogrono dość ładnie w tym roku urosło. Tylko jedno zaowocowało z moich trzech winogron, ale to nic, zobaczymy jak będzie w przyszłym roku. Naprawdę ładnie się rozrosły. Tutaj nowość u mnie w ogrodzie. A mianowicie po pierwsze mamy płot, ogrodzenie, czyli już troszkę mniej boimy się sarny i wszelkiej zwierzyny oraz po jednej stronie mam założoną matę cieniującą. Trochę prywatności, trochę mniej wieje, bo to jest strona zachodnia, więc stamtąd u nas najczęściej wiało. A przy okazji dla mnie to no ładnie wygląda. To tak można by się z tym kłócić, ale przynajmniej jest trochę więcej prywatności i mniej wieje. To jest akurat duża zaleta. Tutaj są moje juki. Filmik był na kanale, jak sadziliśmy je, przesadzaliśmy i ogólnie jak można to zrobić w łatwy sposób. Jeszcze wszystko nieprzygotowane do końca. Jak widzicie, idzie to nam w tym roku za dużo rzeczy naraz. I niestety ile dajemy radę, tyle robimy.
Tutaj jest mirabelka. Fajna roślinka. Czytałam, że jest samopylna, ale potwierdźcie, czy muszę jej koleżankę jakąś gdzieś posadzić blisko. O, i tutaj są moje borówki, też wyściółkowane, wszystko pięknie, ładnie. 10 na 10, tylko czekamy na zrębki. Jak widzicie, no wszystko się trzyma, nic nie pofrunęło. Jest gdzieniegdzie, troszkę trawa prześwituje gdzieniegdzie, ale to w momencie, kiedy będę już dawać zrębki, to jeszcze podplewię i ewentualnie dołożę gdzieniegdzie nowego kartonu. Tutaj są kolejne porzeczki, agresty, tu jest czereśnia, ale tylko widać tak naprawdę konar, bo troszkę się śpieszę, nie ma czasu. Pokazuję Wam tylko taki naprawdę szybciutki update. A tutaj są moje kolejne borówki i żurawina. Żurawina ładnie rośnie, troszkę ją tu wiaterek przysłonił kartonem. Też fajnie wyszło, wyściółkowane wszystko. Mam nadzieję, że to naprawdę wyjdzie super w momencie, kiedy już te zrębki będą. Będzie to ładnie w końcu wyglądać, bo na razie wygląda nieciekawie. Choć jest ładnie, estetycznie wszystko posprzątane koło tych drzewek, wyplewione, no to wygląda jak wygląda. Co niektórzy mogliby się zdziwić, ale zobaczycie, że na wiosnę, czy teraz jeszcze późną jesienią będzie wyglądało ładnie. Troszkę muszę podplewić. Jak widzicie, owoce żurawiny już mam, nawet z takich młodych roślinek. Mam tu w sumie 3 roślinki. Żyje im się tutaj dobrze, ale w związku z tym właśnie, że ściółkuję, że tutaj już były dawane trociny, one tak troszkę na tym cierpią. Mam nadzieję, że w końcu urosną na tyle duże, żeby szły górą, że tak powiem. No bo inaczej to nie wiem. Patrzcie, jaki chwast. No co to ma być? Przebił się diabeł przez karton. Co to ma być? Mam nadzieję, że później im tak łatwo nie pójdzie. A tutaj nawet przebił się grzybek. Ale zostawię go, niech sobie rośnie. Ale w momencie, kiedy będę ściółkować, muszę poprawić. Tutaj jest po prostu coś niemożliwego. Pogoda w tym roku nas zaskakuje. I teraz tego nie widać, ale jeszcze 3 dni temu były tutaj kwiatuszki. Jest to jagoda kamczacka, która już teraz zakwitła. A ja się pytam, co? Ja wiem, że mogła sobie pomylić teraz tą pogodę z wiosną, bo troszkę było chłodniej, teraz jest nagle dalej cieplej, ale martwię się, jak tak dalej pójdzie, to ja się bardzo mocno zastanawiam, co na tą wiosnę mi faktycznie zakwitnie, skoro teraz wszystko kwitnie. Nie wiem. Tutaj są moje rabarbary, jak już był filmik na kanale i wspominałam, te rabarbary teraz sobie zamierają, całkiem znikną z powierzchni ziemi, a na wiosnę będą pomalutku odbijać, więc tym się nie przejmujemy.
Zostawiamy. Ja te listki później, jak już przekwitną, dojrzeją, staną się żółte, to pozbieram sobie na spokojnie. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!